Nagrywa. Kolejne emocjonujące derby w tym sezonie za nami. Piłkarki Zagłębia Lubin lepsze w Kobierzycach wygrały z drużyną K P R u dwadzieścia osiem do dwudziestu czterech i meldują się w półfinale Pucharu Polski. Z nami Bożena Karkut, to opiekunka drużyny gości. Pani trener, no było sporo emocji w tym spotkaniu, no ale po to przychodzimy na piłkę ręczną, po to oglądamy te mecze piłki ręcznej, żeby te emocje były, no ale najważniejsze chyba zwycięstwo.
Emocji należało się spodziewać. Spotkały się obecnie dwie czołowe siły piłki ręcznej. Pierwsze z drugim miejscem, dlatego należało się tych emocji spodziewać. My sobie troszeczkę więcej emocji dostarczyliśmy przed meczem, bo niestety zastój na autostradzie z powodu wypadku spowodował, że ledwo zdążyliśmy na ten mecz i trochę przykro, że Kobierzyce nie chciały się zgodzić chociaż na piętnaście minut później rozpoczęcia tego meczu. Tak po prostu fair play, no ale to poza tematem. W związku z tym dosyć szybko do szatni, dosyć szybko na rozgrzewkę i dosyć szalony początek. Tak jak pan powiedział, mecz wyrównany, mecz pełen emocji, ale najważniejsze zwycięstwo, bo tutaj liczy się tylko jeden, jeden mecz zwycięski, żeby awansować dalej. Nie układało nam się od początku wiele elementów. Myślę, że i obrona, i bramka, i niewykorzystane sytuacje stuprocentowe. W samej pierwszej połowie nie wykorzystaliśmy tych sytuacji chyba dziewięć albo dziesięć. No to żeby chociaż połowę z tego bramek zamienić na bramki byłoby dobrze. No ale też pamiętajmy, że Beata Kowalczyk w bramce ma bardzo dobry sezon i, i, i to była dzisiaj trudna też przeszkoda, ale cieszę się, że to jest kolejny mecz mojego zespołu, w którym wytrzymaliśmy to napięcie nerwowe i bliżej końca to tak naprawdę było lepiej.
Daria Zawistowska, zawodniczka Zagłębia Lubin. Gratulacje za awans do półfinału Pucharu Polski. No ale tak jak się spodziewaliśmy, to nie była łatwa przeprawa dla was. To był bardzo ciekawy, emocjonujący mecz. No i tak jak na mistrzowską drużynę przystało, bo tak o mistrzach się mówi, pokazałyście klasę przede wszystkim na samym finiszu, kiedy decydowały się losy awansu do czwórki.
E, muszę przyznać, że ten mecz się rozpoczął dla nas na korzyść. Tak jak było do przerwy czternaście dwanaście, o ile się nie mylę. Ale no, mecz trwał sześćdziesiąt minut, także cieszę się, że się podniosłyśmy, walczyłyśmy do końca, poprawiłyśmy podczas przerwy swoje błędy i taki jest rezultat, z czego bardzo się cieszymy.
Wiem, że spóźnienie a propos samego przyjazdu do Kobierzyc spowodowane korkiem, zatorem na autostradzie. No i trochę tę autostradę, mówiąc kolokwialnie, było widać w tej pierwszej połowie. Przegrywałyście już różnicą sześciu bramek. Zabrakło wam tych kilkunastu, kilkudziesięciu minut rozgrzewki, skupienia, tego, żeby się zmotywować przed wyjściem na parkiet?
Wie pan co, to chyba powinien być nasz rytuał, bo naprawdę to spóźnienie, można powiedzieć, autokarem, co jechałyśmy, podniosło na, w nas emocje, może większa adrenalinka, że trzeba już szybko i właśnie to pokazałyśmy na boisku, że byliśmy szybkie i potem przede wszystkim skuteczne.
Co było kluczem do sukcesu, do awansu, do tego półfinału Pucharu Polski w tym meczu? Wiemy, że fantastyczny finisz, a tak patrząc z perspektywy boiska?
Myślę, że skuteczne rzuty, bo wiedziałyśmy, że z Beatą Kowalczyk nie jest łatwa przeprawa, to przede wszystkim na tym się skupiałyśmy przed samym meczem. No i potem obrona. Przede wszystkim obrona. Fajnie, że podwajałyśmy i trzymałyśmy się razem, a nie każda jeden na jeden, tak jak czasami niestety to bywa. Ale no, jak tak będziemy grać, to będziemy w bardzo wysokiej pozycji.
Cel na ten sezon? Rozumiem, że dwie korony byłoby idealnie.
Słucham jeszcze raz?
Cel na ten sezon to rozumiem, że dwie korony wtedy byłoby idealnie.
No to nasze życzenie, marzenie i będziemy robić wszystko, żeby to się spełniło.
Niedosyt po tym meczu, bo przez czterdzieści minut zapowiadało się, że tutaj jednak wicelider w Pucharze Polski może wygrać ten mecz.
No prawda, mecz był cały czas zacięty, w zasadzie no, główną, najwięcej czasu prowadziłyśmy my i niestety te ostatnie dziesięć minut gdzieś tam w jakieś rozluźnienie, problem gdzieś z rzuceniem bramki i, i, i nieszczelna obrona pozwoliła na wyprowadzenie przewagi Zagłębia, dlatego no nic, trochę niedosyt, bo mecz zapowiadał się dobrze dla nas, ale no niestety tutaj zwyciężyło chyba doświadczenie.
Doświadczenie, wspomniała Pani, to, to jeden z elementów, a patrząc tak z tej perspektywy parkietu, to czego Wam zabrakło? Bo ten mecz układał się bardzo dobrze i pomyśli gospodyń prowadzenie, przypomnę, różnicą sześciu bramek w pierwszej połowie, w drugiej już tak dobrze nie było.
Topniała.
Skąd ta zmiana?
No mówię, wydaje mi się, że tutaj zaczęliśmy mieć troszkę problem w, w obronie i troszkę za łatwo nam wpadały te bramki i też dużo karnych, więc gdzieś tam spóźniałyśmy się z interwencjami w obronie i no wydaje mi się, że to przeważyło głównie na wyniku.
No to krótko tak, Natalia, o tym meczu, bo zabrakło Wam czegoś, szczególnie w tej drugiej połowie. To pierwsze układało się naprawdę po Waszej myśli, prowadzenie różnicą sześciu bramek. Później ten motor z napisem K P R Kobierzyce nieco złapał zadyszki. No i w tej drugiej połowie na finiszu ekipa z Lubina pokazała większą klasę. Dlaczego?
Dobre pytanie. Nie wiem, co się tak naprawdę zadziało w pierwszej połowie. Wszystko poszło po naszej myśli, była obrona, była kontra, naprawdę to super wyglądało. A w drugiej połowie, no naprawdę, nie wiem, co się zadziało, jakaś blokada, yy, nie rzucałyśmy bramek, yy, Zagłębie kontro, kontraatakowało, rzucało z tego bramki. Ciężko powiedzieć, trzeba chyba zanalizować po prostu całą drugą połowę, bo uważam, że ten mecz był po naszej stronie.
No właśnie, do pewnego momentu był po waszej stronie. Później, tak jak wspomnieliśmy, trochę to wszystko stanęło. No po tym się poznaje mistrzów też, takie stare sportowe porzekadło nieco mówi, że te, y, tych juniorów od seniorów odróżnia się tym, mówiąc oczywiście w dużym uproszczeniu, że grają lepsze końcówki. Ci seniorzy oczywiście. Trochę wam brakuje do Zagłębia, jak uważasz, bo tabela Superligi pokazuje jedno, dzisiejszy mecz no trochę jakby tę tabelę potwierdził. Zgodzi się z tą tezą, czy nie?
Ja myślę, że to wszystko zależy od dnia, bo po, pokonałyśmy raz u siebie po karnych Zagłębie Lubin, także to też zależy wszystko właśnie od dnia, jak mamy, czy mamy dobry dzień, czy nie. Czy to, czy to przysłowie akurat jest y, takie trafne? To nie wiem, ciężko mi to powiedzieć, ale myślę, że na pewno będziemy jeszcze walczyły z Zagłębiem Lubin, Lubin i nie oddamy tak łatwo.